Kluczem jest dzisiaj kwestia embarga i to już nie kwestia ograniczeń dostaw, ale całkowitego embarga na ropę, węgiel i gaz. Gaz oczywiście najbardziej strategiczny z tych surowców, wymagający zerwania kontraktów, które obowiązują, ale uważam, że Europa dzisiaj stoi przed takim wyzwaniem. Ta decyzja musi zapaść wspólnie i powinna zapaść wspólnie. Myślę, że w obliczu zwycięstwa Viktora Orbana na Węgrzech będzie on przeciwstawiał się takiej decyzji, ale to jest dużo poważniejszy aspekt, czy Wspólnota Europejska wobec Viktora Orbana będzie konsekwentna. Przypominam, że artykuł 7, jeżeli chodzi o Węgry, ta procedura jest rozpoczęta i być może, że będzie kwestia przejścia w ramach tej procedury na wyższy poziom, nawet ograniczającej możliwość zabierania głosu przez państwo członkowskie. Więc myślę, że to jest jeszcze zupełnie inna decyzja polityczna, jeżeli chodzi o kwestię embarga. Jeżeli nie będzie to decyzja wspólna, poszczególne państwa członkowskie mogłyby taką decyzję podjąć samodzielnie, zresztą niektóre z nich już podejmują. Jeżeli chodzi o te najbardziej łatwo zastępowalne surowce, czyli ropę i węgiel, można powiedzieć, że ta samodzielność jest możliwa do osiągnięcia już teraz, bo to jest kwestia kupna na rynkach, więc oczywiście jest kwestia ceny, dostaw i ich warunków, ale ta decyzja jest łatwą do podjęcia, dlatego tak ważne jest, żeby była wspólną. Jeżeli chodzi o gaz, kwestia magazynowania gazu, dostarczania gazu jest to trudniejsze przedsięwzięcie, ale też uważam, że Europa jest w stanie to osiągnąć. Dzisiaj przypomnijmy, że przynajmniej trzy kraje już całkowicie zrezygnowały z dostaw wszystkich surowców, które służą budowaniu energii, zdolności energetycznej. Litwa, Łotwa, Estonia, Czesi 50%. Dostawy, jeżeli chodzi o państwa zachodnie, to w tej chwili bardzo duże ograniczenie, 20-30 i więcej procentowe, więc właściwie wszystkie kraje członkowskie w ten sposób postępują. Jeżeli chodzi o członkostwo Ukrainy, myślę, że ta chęć wyrażenia jak najszybszego wejścia Ukrainy do wspólnoty europejskiej będzie wyrażana przez wszystkich i oczywiście na początku jest to status kandydacki, dopiero później pełne członkostwo, ale ten status państwa kandydującego powinien być bardzo szybko potwierdzony.